Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Pismo Święte poucza nas, że Pan Jezus po swoim zmartwychwstaniu czterdzieści, przez czterdzieści dni ukazywał się swoim uczniom, pouczając, utwierdzając ich w tym, że prawdziwie zmartwychwstał. Pan Jezus z jednej strony ukazywał się, ale również towarzyszył swoim uczniom, ale również, aby mogli nabrać przekonania o Jego zmartwychwstaniu, pozwalał się dotknąć, dotknąć swoich ran, przygotowywał im posiłek, wspólnie spożywali posiłki, rozmawiali, byli razem. To wszystko po to, aby uczniowie Chrystusa, aby ci, którzy byli świadkami Jego śmierci na krzyżu, również mogli być przekonani co do Jego zmartwychwstania i aby to wydarzenie zmieniające bieg historii i sens życia ludzkiego mogli głosić całemu światu. W ten sposób Pan Jezus, ukazując się poprze- przez czterdzieści dni po swoim zmartwychwstaniu, przygotowywał swoich uczniów do kolejnego etapu. I dzisiaj wraz z Jego wniebowstąpieniem zamyka się pewien okres. Do tej pory Pan Jezus zmartwychwstały przygotowywał swoich uczniów do pewnego, do pewnej misji. Dzisiaj wraz ze swoim wniebowstąpieniem Pan Jezus zamyka czas ukazywania się swoim uczniom, ale jednocześnie obiecuje Ducha Świętego, ale również obiecuje swoją asystencję, bowiem wniebowstąpienie Pana Jezusa nie, od, nie oznacza oddzielenia Pana Jezusa od swoich uczniów, wszak w Ewangelii według świętego Mateusza, rozsyłając swoich świadków, swoich apostołów na cały świat, mówi: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. A zatem nie chodzi tutaj o pewien dystans, pewną nieobecność w, w tej rzeczywistości, w której przebywamy. Chodzi zupełnie o coś innego. I kiedy mówimy o wniebowstąpieniu Pana Jezusa, warto y, zdać sobie sprawę z tego, iż nie chodzi tutaj o swoistą podróż, którą Pan Jezus dokonuje w czasoprzestrzeni, przechodząc z punktu A do punktu B. Bowiem Pan Jezus po swoim zmartwychwstaniu przekroczył rzeczywistość czasoprzestrzeni, wkraczając w zupełnie inny wymiar swojej rzeczywistości, w inny wymiar egzystencji. I właśnie ta, ta prawda o tym, że jego, jego egzystencja po zmartwychwstaniu nie mieści się w granicach czasoprzestrzeni, dzisiaj zostaje bardzo mocno podkreślona. Bowiem tak jak podczas owych czterdziestu dni On również był, pojawiał się, ale jednocześnie uczniowie zdawali sobie sprawę, że Jego egzystencja nie należy do tego porządku, który można uchwycić zmysłami, do porządku materialnego, do egzystencji, w której my jesteśmy zanurzeni, ale Pan Jezus ją przekroczył.
Ale jednocześnie ta egzystencja, w której my jesteśmy zanurzeni, była Jemu, jest Jemu poddana, bowiem mógł przekraczać swoim uwielbionym ciałem poprzez drzwi zamknięte, mógł nagle pojawiać się uczniom wędrującym do Emaus i kiedy już go rozpoznali, nagle, nagle zniknąć, mimo wszystko ukazując, że jest prawdziwym człowiekiem, że jest, że jest jednocześnie prawdziwym Mesjaszem. Dzisiejsza uroczystość, uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego przypomina nam właśnie o tym, iż Pan Jezus, mimo że nie jest obecny w sposób namacalny i fizyczny w naszej rzeczywistości, to jednak w przedziwny sposób jest obecny, towarzyszy nam tak jak owym uczniom w Emaus i zna każdego z nas. Jednocześnie yy, przyglądając się i, yy, słowu, które Pan Jezus, które Kościół przypisuje na dzisiejszą uroczystość, słowu zaczerpniętemu z dziejów apostolskich, warto, warto uświadomić sobie to, tą sentencję, którą komunikują uczniom Jezusa aniołowie, dwaj mężowie w białych szatach, iż ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Innymi słowy, wniebowstąpienie Pana Jezusa rozpoczyna czas oczekiwania na powtórne Jego przyjście. Na powtórne Jego przyjście w sensie globalnym, kiedy nastąpi koniec czasów i historia zostanie poddana Bożemu osądowi, ale również Jego powtórne przyjście w, na końcu naszej ziemskiej pielgrzymki, naszej ziemskiej egzystencji. Każdy dzień naszego życia jest dniem przybliżającym nas do tego jedynego i wyjątkowego wydarzenia, jakim będzie spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym i tym, który wstąpił do nieba. I od tego wydarzenia, od tego spotkania z Chrystusem, jaki je, jakim jest ten, który jest miłosierdziem, który jest Bożą prawdą, będzie zależała cała nasza wieczność. Od tego spotkania, od tego osądu, od decyzji Chrystusa będzie zależała cała nasza wieczność. W związku z tym warto przeżywać w taki sposób nasze ziemskie życie, warto wyrażać w taki sposób naszą wiarę, która winna przekładać się na nasz styl życia, na nasze uczynki, aby, aby pod koniec naszego ziemskiego pielgrzymowania usłyszeć z ust Chrystusa następujące słowa. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w niewielu drobnych sprawach. Wejdź do mojego królestwa, bowiem będziesz ci, którzy byli wierni w małych rzeczach, będą również wierni w dużych sprawach, w dużych rzeczach, które Bóg przygotował dla każdego z nas. Starajmy się żyć jak najpiękniej, aby później to spotkanie z Chrystusem, który oczekuje na nas, wskazując na wieczną wspólnotę życia z Nim, żeby to, to spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym i w niebo, i tym, który wstąpił do nieba, było początkiem naszego prawdziwego szczęścia i naszej prawdziwej egzystencji.